Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Dzień dobry wszystkim. <coughs> Przepraszam. Ciężki poranek dzisiaj. Mamy tak. <coughs> Mamy tutaj części do Forszaja. Jest szansa, że dzisiaj zostanie złożony. Tam jest jeszcze łożysko, simmering. Coś tam jeszcze jest. Miało być regenerowane, ale jednak przyszło nowe. Znaczy używane. Nie będę tam tłumaczył dlaczego, ale tak jest. Biorę kurtałkę i idziemy działać. Dzisiaj mamy do działania sporo. A tutaj pokażę Wam agregat. Przyszedł agregat do malowania. Ponoć ma dobre opinie ten Jato. Poza tym ja nie będę robił tam jakichś tysięcy metrów kwadratowych. A zawsze to dużo sprawniej, aniżeli wałkiem czy pędzlem. Nawet w domu będę tym malował. I potrzebny mi do firmy po tynkach. Czasem się ludzie pytają. No i maluję sobie stodołę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Jak już przyjdzie do malowania. Jeszcze tak rozważam zakup Karchera, ale na razie nie wiem. Idziemy, pokażę Wam, co mam dzisiaj do roboty. Ogólnie mam do roboty, nie wiem, czy to wszystko da się zrobić dzisiaj. Tutaj już sobie przesycha, tak jak mówiłem. To musi się zeszklić aż, nie? Cała wilgoć wyjdzie, to sobie pozamiatam, można powiedzieć. Rozwalić barierki. Drugą stronę wyczyścić, rozwalić barierki. Następnie. Jeszcze tutaj jakichś tam wielkich porządków nie będę robił na razie, bo nie ma takiej potrzeby. Następnie bierzemy się za Władzia. Władzio się ładował całą noc. O. Zaraz zobaczymy, czy się ładował. Ładował i jeszcze się ładuje. Odczepię chyba tura, ale tu jeszcze nie wiem, jeszcze nie będę dyskutował na ten temat. Być może chłopaki przyjadą dzisiaj do Forsza, tak jak wspominałem, żeby go skompletować. Muszę pojechać jeszcze osuszać powietrza tutaj gdzieś do handlarza częściami. MTZ zaniemógł wczoraj z mojej winy. O, wyrzucaliśmy, no się wyrzucałem, wywoziłem te siano. Tu zostało jeszcze akurat na przyczepę. Nawet nie doładowałem do pełna i niestety Popełniłem błąd, co kosztuje mnie dzisiaj naprawą. Rozpędziłem się, bo tutaj jest wyjazd stromy. Rozpędziłem się na napędach włączonych i nie trafiłem, to znaczy trafiłem w beton kołem. Ciągnik nagle stanął, ja jeszcze gaz do dechy, no i puściły mi te śruby, co zawsze puszczają. Z tamtej strony nie, tam się tylko jedna poluzowała, to dokręcę. A tutaj tak, gwinty są, łby pourywane. Jedna i tak była urwana. Tutaj ciekawe czy... No. Jedna była urwana, tak więc ona już była osłabiona. Trzeba było to robić od razu, żeby było dobrze. Czyli co, zdejmuję koło pewnie, a może nawet nie trzeba. Poluzuję tylko tą śrubę. Turem podniosę się do góry, to ładnie mi się podniesie. I wtedy wykręcam te urwane śruby. Mam już nowe, w sensie może nie tyle co nowe, ale mam zapas takich śrub, bo to się często działo. No i od tego zacznę, później się przejdę chyba na Władzia. Kurde, nie wiem co z tym olejem, bo tutaj cały czas coś dokapuje, nie? Czy to nie zdążyło wszystko wykapać? Czy on się rozszczelnił, czy co? Osrany cały. No wczoraj jak stawałem, to jeszcze kapki leciały. Czy coś jeszcze tam jest oprócz tego, co węża wymieniłem? Cholera wie. Trzeba byłoby się jakoś przyjrzeć dokładniej temu zjawisku. No. Mimo szerokich kapci MTZ nie dał wyjechać rady pod tej górki. Bez napędu przedniego. No dobra, to co? Nie wiem, czy koło trzeba odkręcać, czy nie. Zobaczymy. Zobaczymy, dobra. Działam. Rozbieram pomału, koło zdjąłem. Stały mi dwie te śruby. Musiałem klucz przerobić. Nie jakoś tam specjalnie, po prostu trzeba było go skrócić, bo tutaj nie podchodził. Ostatnio rozbierałem to jeszcze z... Z kim ja to rozbierałem? Z kim się to rozbierałem? A, z Adrianem. Z Adrianem żeśmy rozbierali, jeszcze byki były.
No i od tamtej pory tu strzeliła i tu strzeliła. A wczoraj strzeliła jeszcze jedna i przeważyło. No ale te wcześniejsze strzeliły dlatego, że napędy się nie zgrywały wtedy. A ta strzeliła teraz cholercia, bo już była osłabiona ta strona. Na trzech śrubach tylko. I zapierdzieliłem na napędach w ścianę betonową, kurwa, tutaj. No i coś musiało puścić dobrze w sumie, że tu z tego wszystkiego towarzystwa. No ale teraz już skręcę i trzeba uważać po prostu, nie stuknąć. No zdjąłem w sensie takim, że to spadło na pienieczku, ale nie wiem, jak ja to założę, bo to musi wejść tam i to nie będzie takie proste samemu. Wtedy z Adrianem to żeśmy się jakoś trochę pomęczyli, trochę turem obniżałem, a tutaj to trzeba będzie teraz, ja pierdzielę, chyba kogoś do pomocy wołać, żeby to włożyć z powrotem. No na razie muszę tak, te dwie śruby oberwane i tu trzecia może się wykręci. Te to kombinerkami pójdą, obcęgami. Udało się. Skręcone. Tam dokręciłem. Już myślę, teraz pojeżdżę dłużej. Cztery mocne śruby ampulowe. Uff, teraz trzeba podnieść na turze, założyć koło i błotnik. Udało się! Można wyjeżdżać. O. Z napędem to ino roz. Dobrze, że się udało. Wcześniej, jak miałem napęd załączony na starych kołach i wcisnąłem sprzęgło albo rzuciłem na luz, to jego od razu wyhamowywało. A teraz widzieliście, wcisnąłem sprzęgło, on jechał na luzie tak jakby. Bez żadnej tej. Idziemy teraz Władka.
Władka uruchomić. Tylko wjadę MTZ-em do hali i działamy. No i nie chce Władek gadać coś. Nie chce Władek gadać nic. Kontrolka się zapaliła. Przekręciłem kluczyk, pyknęło. Tylko. I tyle. Zaraz zobaczymy, ile tu prądu jest. 11 i 8. No nie za wiele, ale rozrusznik powinien przynajmniej zakręcić. Albo próbować. Tu coś jest nie tak z masą. Albo nie wiem z czym. Próbowałem ten hebel tutaj. W ogóle się teraz kontrolka nie wypala. Coś tu jest, kurde. Te przewody. Luźne czy co? Czy akumulatory całkiem do dupy? Coś jeszcze pokombinuję. Poszło lekko, kurde.
No. Złapił na końcu. Teraz będzie prąd. Zasiadłem to uwagę. Gdzieś w poprzek jeszcze.
No siemano, my tam działamy z Forszem, jak widać. Wiozę osuszacz powietrza. No i dzisiaj to chyba będzie złożone do końca. Mam dla Was jeszcze informację. Przyszły mi w końcu projekt czapek. Czapek Gry o Plon. Tak to będzie wyglądało. Ja już to dzisiaj wstawiam na aukcję. To będzie też dostępne już wcześniej, pewnie rzucę posta. Jest kolor 1, niebieski i z boku jest napis Niech plon będzie z nami, a na froncie będzie logo. Tylko to logo... Przekręć się, przekręć się. Nie chcę się przekręcić już. A jest. To logo będzie większe niż teraz tutaj się wydaje na tej czapce, bo to jest projekt komputerowy, nie? I niestety to jest ograniczona liczba sztuk. Tego nie będzie jakoś tam dostępne, bo ja to muszę za własne pieniądze kupić. To do mnie przyjdzie i ja to roześlę wam. I praktycznie po kosztach wam to oddaję. 100 sztuk tylko zamówiłem i naprawdę nie będzie więcej. Tak więc ja też muszę poczekać kilka dni, jak to przyjdzie, ale tylko przyjdzie i to roześlę. Tak więc Wysyłka będzie po kilku dniach od zamówienia. Ja to zresztą będzie napisane na aukcji, tak żeby nikt nie był zdziwiony, że na drugi dzień nie wysyłam, ale w następnym tygodniu to wszystko będzie rozesłane na pewno. Tak więc jeśli macie chęć i ochotę, to te 100 sztuk. Ja niedługo też wyjeżdżam do Niemiec i dlatego nie chcę tego więcej nakupować. Jak będzie jakieś tam zainteresowanie więcej, to ewentualnie po powrocie spróbujemy wrzucić jeszcze jeden rzut. A ja idę tam do chłopaków do Forsza. Dobra, mamy 16. Siwo tutaj, bo paliliśmy go dopiero. 17:30, 13, 16. Zobaczcie, jaki ten przód się teraz zrobił wielki. Nie wiem, czy to kamera odda, ale jest taki szeroki rozstaw na tych kołach. Dużo, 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 dużo więcej niż było, ale przejdźmy teraz do konkretów. To konkret największy. Największy konkret to jest tak. Zrobiona ta obrotnica. Skręcony, zalany nowy olej w moście. Rozebraliśmy trochę przystawki. Tutaj chcieliśmy podoszczelniać te... Tutaj są, co tutaj jest? Pneumatyczne tłoczki. Wlany nowy olej. Wymieniona uszczelki na kolektorze, bo sadziło tutaj widać, o. Aż mi do kabiny leciał, trochę podspawany też tłumik. I założona jest odwadniacz założony jest. O, taki z manometrem. No i teraz będziemy zaraz testować, wyjeżdżać. Błotnik mi się tutaj nie mieści trochę. Błotniki są do zdjęcia, w ogóle do wyrzucenia, bo zobaczcie, jak one teraz pasują. Nijak. Nie dość, że tutaj wystaje, tutaj na pół koła. Trzeba kupić nowe błotniki, wysunąć się w tą stronę. Tam nie zaczepia, tu zaczepia, czyli te koło trochę większe, czyli napęd... To, że założyłem większe koło na tył i teraz na przód trochę większe, czyli już teraz z napędami jest wszystko ok. Bez żadnego gadania. Wcześniej też było ok, bo napędy włączałem i nic się nie działo. W sensie takim nie było czuć, ani żeby hamował, ani żeby były jakieś opory. No a teraz jak już założyłem większe, tak więc tak jak będzie w oryginale, albo nawet lepiej. Tutaj błotnik nie zaczepia, bo pewnie jest trochę odgięty bardziej, ale też jest do wyrzucenia. No, wystaje poza koło całkowicie. Koło pomalowane. No i cóż tu więcej? No chyba więcej nic. Ten odwadniacz, mam nadzieję, że pomoże na tyle, że <clears throat> nie będzie już problemu z tą wodą, chociaż też trzeba kontrolować, sprawdzać, wylewać ze zbiornika, nie? Jak się co jakiś czas. Muszę go umyć, bo nie był myty <coughs> na zimę. Jutro pewnie podczepię już pod rozsiewacz. Zrobimy jakieś próby, testy. Muszę jeszcze założyć dwa obciążniki te. Czy trzy nawet. Dwa mam, dwa do założenia.
I co? I ogień na tłoki. Kurde, ale on jest bestia, jaki on jest wielki. To naprawdę kamera tego nigdy nie odda, tak jak to rzeczywiście jest. On ma teraz 2,5 metra rozstaw przednich kół. Dobry ciągnik do tura. No i dobra, no jestem zadowolony, bo jest już przynajmniej czym pracować, tak mam nadzieję. Chociaż ta przystawka jeszcze nie jest do końca zrobiona, tutaj wam muszę powiedzieć, bo ją trzeba rozebrać całą, zdjąć. Tak doszliśmy do wniosku, że pewnie tam jakiś albo uszczelniacz jest do wymiany, bo najprawdopodobniej bierze olej, przelewa się olej ze skrzyni do przystawki. Dlatego, że tyle zlaliśmy oleju z przystawki, to jest bez wody, jak widać, a wchodzi w nią pół litra raptem może litr. A tak aż już w tym okienku rewizyjnym jest, przelewa się, nie? Czyli ona ciągnie olej ze skrzyni najprawdopodobniej. Jeszcze sprawdzę zaraz w skrzyni stan. No ale na to będzie chyba wychodziło, że zamówię po prostu według katalogu. Mam taki sklep do Fortschritta. Zadzwonię. Wszystkie uszczelniacze, uszczelki, wszelkie potrzebne do tego, aby ją rozebrać i złożyć na nowo. I dopiero wtedy będzie coś wiadomo. Ja się zaraz jeszcze tutaj na pompu złożymy tutaj do ten odwadniacz i włączę się, wyjadę na chwilę. Kurwa. A, na ręcznym kurwa jechałem. Jakoś ciszej chodzi? A, może przez te kurwa Bo tędy waliło.